Uśmiechnij się.
Z wielką radością witam Państwa na uroczystym otwarciu trzydziestego trzeciego już finału ogólnopolskiego konkursu plastycznego Bory Tucholskie w oczach dziecka. Chciałbym podziękować przede wszystkim współorganizatorom konkursu oraz sponsorom. Są to Powiat Świecki, pani poseł Iwona Karolewska, Wdecki Park Krajobrazowy, Nadleśnictwo Osie, Bractwo Czarnej Wody oraz gmina Osie. Szczególne podziękowania kieruję również do jury, do pani Emilii Gołąb, Moniki Wiśniewskiej oraz pana Marka Lejka. Wiem, że stanęliście przed niełatwym zadaniem. Patrząc e, z boku na waszą pracę, cieszyłem się, że to nie ja muszę wybierać, a że odpowiedzialność spadła na was. Dziękuję uprzejmie. Osobiście darzę ten konkurs takim sentymentem. I mógłbym teraz powiedzieć do laureatów, że wyobrażam sobie, co teraz czujecie. Ale zamiast tego powiem wam, że wiem, co teraz czujecie. A skąd wiem? Mógłbym opowiadać, natomiast w myśl powiedzenia, że jeden obraz wart jest tysiąca słów, chciałbym wam coś pokazać. I w związku z tym zaproszę wszystkich Państwa, żebyśmy na chwilę cofnęli się o trzydzieści jeden lat.
Po raz czwarty spotykamy się na podsumowaniu konkursu plastycznego Bory Tucholskie w twórczości dziecięcej. Pierwszy został zorganizowany z inicjatywy G O K w Osiu według pomysłu pana Marka Lejka, tego pana w jasnej marynarce.
Trzecie miejsce w tej kategorii wiekowej i technicznej otrzymuje Karol Waśkowski ze Szkoły Podstawowej Wierzcha. Prosimy. Równorzędne trzecie miejsce otrzymuje Łukasz Konieczka ze Szkoły Podstawowej.
Wiem, o czym mówię, wiem, jak jest po drugiej stronie. Wiem, że naprawdę wymaga to bardzo dużo ciężkiej pracy, zaangażowania, żeby znaleźć się tutaj. Oglądając ten film po latach, powiem tak, panie Marku, pan się wiele nie zmienił, ja wyrosłem z ulubionego swetra z pingwinami, no i w zasadzie poza tym jakoś tam większych zmian nie widzę. To był dziewięćdziesiąty czwarty rok. Naszą dzisiejszą uroczystość uświetni występ zespołu muzycznego Gwiazdy Gminnego Ośrodka Kultury w Osiu pod przewodnictwem utalentowanej instruktorki pani Klaudii Wiśniewskiej. I zapraszam Państwa na krótki zespół.
Kwiaty kolorowe kwitną już na łące, budzą się motyle, świeci piękne słońce.
Proszę, wstańcie z krzesełek, ruszcie się troszeczkę, będzie wam zaraz fajnie, miło.
Taniec, taniec, rozgrzewaniec, bo ruch jest dla nas zdrowy. Gdy ci zimno, gdy ci źle, porusz ciało, rozgrzej się. Pokaż ręce w górę skok, w miejscu szybki krok. Taniec, taniec, rozgrzewaniec, od stóp do czubka głowy. Taniec, taniec, rozgrzewaniec, to ruch jest dla nas, czas ruszyć na ratunek. Przygód to czas, w tej rakiecie wejdźmy pośród gwiazd. Kosmos woła nas, gwiezdna mapa nam dziś wskazuje już kierunek. Lećmy więc tam, ta planeta potrzebuje nas.
Natomiast pomyśleliśmy sobie w zespole, że fajnie by było, żeby ta wyjątkowość też w pewien sposób do Was wróciła. Dlatego zadbaliśmy o to, żeby każdy dyplom i część każdej nagrody oddawała wyjątkowość samych prac. Przy tej okazji chciałbym serdecznie podziękować pracownikom Wdeckiego Parku Krajobrazowego, którzy bardzo dzielnie wspierali pracowników Gminnego Ośrodka Kultury w tworzeniu właśnie unikatowych nagród. Serdeczne podziękowania dla Was.
Więc tak wygląda wasza praca, którą drużyna Gminnego Ośrodka Kultury zdigitalizowała, przeniosła w formie cyfrowej na dyplomy i na kubeczki. Także myślę, że to y, kakałko rano lub y, herbatka, co kto lubi, y, z miodem, z cukrem, będzie smakować podwójnie w takim kubeczku.
Rozpoczniemy od wręczenia nagród w kategorii wiekowej do lat sześciu, w kategorii malarstwo i o wręczenie nagród poproszę panią Martę Suchomską, dyrektorkę Biura Poselskiego, pani Iwonę Karolewskiej.
Kuba Szybowicz ze szkoły. Jeszcze pamiątkowe zdjęcie. Dziękuję panie. Pamiątkowe zdjęcie.
Ja, proszę Państwa, chciałem jeszcze skorzystać z okazji, że już tu jestem i chciałem powiedzieć, że mam tu i dojrzałem panią, przyjechała z córką, laureatka z dziewięćdziesiątego czwartego albo piątego roku. A nie proszę. Także nie tylko dyrektor był laureatem, ale tu widzę, że jest więcej takich osób.
I też postanowiliśmy po prostu uhonorować te placówki z największą liczbą laureatów w konkursie. Przyznaliśmy nagrody dla pięciu placówek, które ufundowało Nadleśnictwo Osie i o wręczenie tych nagród poproszę pana Dawida Warzyńskiego, zastępcę nadleśniczego Nadleśnictwa Osie. A o odbiór nagród zapraszam przedstawicieli Tucholskiego Ośrodka Kultury. Szanowni Państwo, tutaj też, aby wyróżnić te szkoły, szkoły, również inne placówki, na dyplomach umieszczono wszystkie rysunki laureatów. Ogniska pracy pozaszkolnej w Grudziądzu. Zapraszam przedstawiciela, przedstawicielkę Szkoły Podstawowej numer trzy w Tucholi. Również przedstawiciela, przedstawicielkę Szkoły Podstawowej w Osiu. Trochę ręce, gratulacje, dziękuję.
I zapraszamy również przedstawiciela, przedstawicielkę Szkoły Podstawowej w grupie.
Zawsze powtarzam, że przy obecnej globalizacji jedyne co jest, co pozwoli nam zachować naszą tożsamość, tych tradycji, które mamy, utrzymywanie, przekazywanie młodym, młodym osobom i to jest właśnie piękne. I za to dziękuję ze strony samorządu szczebla powiatowego. Obiecuję, że będziemy z wami cały czas utrzymywać kontakt i być częścią tej pięknej inicjatywy.
To, że mamy dzisiaj trzydziestą trzecią edycję, właśnie jest dzięki temu, że były dyrektor pan Andrzej Kowalski przez dwadzieścia osiem lat tą e, tradycję po prostu kultywował. Więc panie Andrzeju, dziękujemy za to dziedzictwo.
I liczę na to, że y, spośród naszej młodzieży, od dzieci do nastolatków, y, tworząc pracę na ten konkurs, być może, bardzo na to liczę, wierzę w to yy, szczerze, że znajdą się osoby, które zainspiruje ta praca plastyczna nie tylko do rozwijania tych talentów plastycznych, bo to często pozostaje w sferze hobby, ale również ukierunkuje wybór ścieżki zawodowej. Nie mówię tutaj, że wszyscy muszą zostać leśnikami, ale te nauki przyrodnicze to są też nauki, które prowadzą do zawodu na przykład lekarza czy farmaceuty. To są zawody bardzo odpowiedzialne i bardzo potrzebne. Życzę wam szczerze, żeby choć części z was się to udało. Jesteśmy na Pomorzu, na Kociewiu, w Borach. Nie przychodzi się w gości z gołą ręką. Tak się mówi, tak? Mieliśmy z panem dyrektorem chytry plan, żeby do tych torebek dołożyć po jednej fajnej sadzonce. No ale sadzonki jak to sadzonki, część podziemną mają brudną i mokrą i tak musi być aż do posadzenia. Więc tutaj za drzwiami wyjściowymi za rogiem przygotowaliśmy dla was, nie tylko dla uczestników, ale również dla gości, sadzonki y, polskich gatunków drzew leśnych, tych rodzimych, które najlepiej się czują w naszym klimacie. Bardzo proszę, zachęcam do częstowania się. One są, każda jedna jest z zabezpieczonym systemem korzeniowym, bezpiecznie dojedzie do domu. Jak ktoś nie zdąży tego zrobić dziś, to jutro też może. Niech się przyjmą.
Ja chciałbym dołączyć do grona chwalipiętów, że ja też byłem laureatem. Także e, zadowolone twarze e, i jury, e, i wręczających nagrody, i odbierających będzie nam towarzyszyć w kolejnych edycjach. Także dziękuję dyrektorowi i dziękuję Wam za tę piękne pracę.
I mieliśmy taki pomysł, żeby zaprosić teraz wszystkich laureatów do pamiątkowego zdjęcia na Że.